Siemanko, siemanko brygada, słuchajcie. Thronmax mdrill One Pro, kupiony w listopadzie tamtego roku, leżał, kurzył się, spakowany jeszcze. Chyba przyszła pora na niego, żeby zrobić jakieś małe testy, więc co, zapraszam na małą mini taką recenzję. No i dobra, mamy go już na stole. Do wyboru mamy dwa modele, dwa w sumie rodzaje, nie modele, tylko dwa rodzaje mikrofonu. Taki matowy i taki, jak widzicie, błyszczący. Ja akurat mam taki matowy, zobaczymy sobie zaraz, jak on wygląda. Mikrofon ogólnie działa w czterech trybach nagrywania. Te tryby mamy tutaj. Ja o nich po prostu sobie powiem później, jak będę podłączę do komputera i będziemy nagrywać, jak mnie słychać. Mamy także regulowany Smart Gain Audio ze wskaźnikiem tutaj LED, aluminiową pokrywę. Mamy podświetlenie RGB, 7 chyba trybów podświetlenia. Ok. No i w środku znajduje się <laughs> taka oto zawieszka, nie przeszkadzać. Fajny, fajny dodatek taki. No i dobra, po roku przeleżenia w pudełku. No świetny. Tutaj widzę, że jeszcze mam coś. Wyciągniemy sobie, a mikrofon wyciągnę z... Albo w sumie już wyciągnę i zobaczymy, bo już tutaj widzę, że raczej nic, nie ma nic. Możemy odłożyć na bok. No i dobra, tutaj w pudełku jeszcze mamy pewnie tak, kabel. Jest to kabel kątowy. Co najlepsze, mikrofon jest zasilany USB-C. Dosyć długi kabel, co jest na pewno fajne. Fajne takie zaślepki dali tutaj, powiem wam. I dostajemy jeszcze nalepkę. Dostajemy jeszcze w środku. Czyli trzeba uważać na ten mikrofon, ponieważ zbyt duża wilgotność, tak, może doprowadzić do tego, że on się zepsuje, więc informacja jest. Tutaj też fajna taka nalepka. Ogólnie lubię nalepki. No i dostajemy krótką informację, jak podłączyć, co do czego itp. Itd. Zobaczmy sobie, jak wygląda sam mikrofon. Taki pierwszy kontakt z tym mikrofonem. Co mi tak się rzuciło w oczy? Cały ten stojak jest plastikowy. Tutaj mamy łączenia na śrubki, na takie dokręcane. Czy to się będzie odkręcało, czy się nie będzie odkręcało, nie wiem. Będę wam dawał znać w komentarzach. Tego zachęcam was do subskrypcji i do lajkowania tego filmu. Oczywiście możecie także zostawić komentarz, będzie mi bardzo miło. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Cała ta konstrukcja jest dosyć ciężka. Tutaj mamy taki odlew, taki plasticzek i w środku jest chyba jakiś odlew, dlatego cała ta konstrukcja mikrofonu jest dosyć ciężka, przez co ciężej ją przesunąć na biurku, czy tam na stole, czy gdzie go będziecie używali. Sam mikrofon wygląda dosyć profesjonalnie.
Tutaj jest plastik, ta część jest plastikowa, ta część jest aluminiowa. Mamy do wyboru także, tak jak mówiłem wcześniej, dwa kolory. Tutaj akurat jest czarny mat, ale mamy też taki połyskujący. Ten chyba mi się wydaje wygląda lepiej. Mamy tutaj dwa pokrętła, gain i głośność. Mamy także przycisk od zmiany trybów pracy mikrofonu oraz mamy przycisk od mutowania całego mikrofonu. Mikrofon możemy także przymocować do ramienia. Mamy tutaj przycisk od zmiany LEDów. Oczywiście gniazdo do podłączenia naszego mikrofonu, a tutaj mamy wyjście AUX na odsłuch mikrofonu, co jest na pewno dużym plusem. Ja idę podłączyć sobie go do komputera i sprawdzimy sobie, jak on się spisuje i jakie ma tryby pracy.
A few moments later.
No i dobra, słuchajcie, jeżeli podłączycie sobie mikrofon, ja miałem taką przypadłość i będziecie mieli tutaj czerwony cały czas, nie będzie wam się pokazywało, musicie docisnąć sobie tą końcówkę, ponieważ może wam zadziałać mikrofon, ale go nie będzie wykrywał komputer. No, a tak ogólnie to już jest podłączony, jak widzicie, mamy tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, funkcję mutowania mikrofonu. Tutaj mamy 4 tryby, które zaraz sobie sprawdzę. Tutaj na dole mamy klawisz do przełączania LEDów, 7 kolorów, więc można by go także wyłączyć. No i mamy dwa pokrętła, gain i głośność naszego odsłuchu. Są to dwa różne kolory. Przy gainie mamy zielony oraz mamy skalę, która nam się, jak widzicie, pokazuje, oraz mamy też skalę niebieską. No, zobaczymy sobie za chwilę, jak sobie ten mikrofon radzi. Tak jak już mówiłem, dostajemy 4 tryby: kardioidalny, stereo oraz dwukierunkowy i naokoło. Posłuchajmy sobie, jak dany tryb działa. No i dobra, i teraz sprawdzimy sobie, jak mnie słychać przez ten mikrofon. Sprawdzimy sobie pierwszą funkcję w pierwszy tryb kardio. Wezmę i przeczytam wam 2000 rok. Brawo Sport. <laughs> Przeczytam wam może jakiś fragment, jak mnie będzie słychać po prostu przez ten mikrofon. Okej, dobra, włączamy mikrofon i są to rolki do jazdy rekreacyjnej przeznaczone praktycznie dla wszystkich. No i właśnie, no i tak mnie słychać, moi drodzy. Kolejnym trybem, który jest, to jest tryb stereo, czyli w momencie, gdzie to było, tutaj. Czyli mnie słyszycie z tej strony i mnie chyba słyszycie z tej strony, tak? Następnym trybem jest tryb dwukierunkowy, czyli mówimy z tej strony, czyli zbiera on tutaj i z tej strony. Ostatni tryb, czyli wokół.
całego mikrofonu, czyli jeżeli obracam sobie mikrofonem, powinniście mnie słuchać jednakowo z każdej strony, więc on zbiera sobie z wszystkimi tymi mikrofonami, co ma wbudowane na około, więc... No i dobra, słuchajcie, podsumowując, czy warto kupić ten mikrofon? Wady i zalety? Jak dla mnie za tą cenę jak najbardziej. Jest to fajny mikrofon, który jest bardzo fajnie wykonany. Mamy u góry kapsułę aluminiową, można to tak nazwać, kapsułę aluminiową w ich technologii. Mamy szybki dostęp do funkcji mutowania mikrofonu. Mamy szybki dostęp do 4 trybów pracy oraz mamy szybki dostęp do funkcji gain, głośności. Oczywiście dużym plusem także jest LEDowy wyświetlacz. Dostajemy także 3-metrowy kabel, co jest zdecydowanie na plus. No i w sumie ogólna jakość tego mikrofonu. Do plusów także możemy zaliczyć to, że mikrofon podłączamy pod Windowsa czy pod Maca i jest on wykrywany automatycznie, czyli plug and play. Z minusów, jakie zauważyłem, to luzujące się te dwie śruby boczne. Trzeba je dokręcić od czasu do czasu, co jest no, troszeczkę wkurzające, oraz minusem jest dolna część mikrofonu zrobiona z plastiku. Nie jest to jakiś tandetny plastik, no ale jakby to było zrobione w całości już z aluminium, tak jak góra, to już by było naprawdę kozacko. No tak ogólnie, jak za te pieniądze, to myślę, że naprawdę warto. No, to by było w sumie na tyle. Ja Was zapraszam do subskrypcji kanału, do komentowania, jaki Wy macie mikrofon, czy może macie ten sam. No i oczywiście do zostawiania łapek w górę. No i co? Do następnego, trzymajcie się, yo!